Bieżący rok jest wyjątkowo korzystny dla spółki Apple i dla notowań jej akcji. Od początku roku akcje zyskały już pięćdziesiąt procent, a od szczytów historycznych dzieli nas zaledwie osiem procent. No i teraz pozostaje oczywiście kwestia ważnego wydarzenia, mianowicie prezentacji corocznej produktów Apple i konferencji, która odbywa się jak zawsze we wrześniu. Jak zawsze we wrześniu prezentowane są nowe produkty. W ubiegłych latach, w tygodniu, w którym odbywała się konferencja, akcje spółki dość duże miały wahania i to na niekorzyść. W roku ubiegłym spółka straciła trzy procent. Dwa lata temu mieliśmy początkowo taką euforię związaną z oczekiwaniami wobec nowego produktu Apple, nowego iPhone'a, następnie spadek o trzy procent, w dwa tysiące szesnastym również ponad czteroprocentowy spadek. No i teraz jak zostanie odbiera, odebrana tegoroczna prezentacja? Czy inwestorzy poczują, że w tym trudnym otoczeniu dla całej branży smartfonów, bo trzeba pamiętać, że branża smartfonów kurczy się od siedmiu kwartałów. Wynika to z ograniczeń, jakie Stany Zjednoczone wprowadzają na spółkę Huawei między innymi. I pytanie, czy te produkty, te innowacje, które są prezentowane podczas tegorocznej prezentacji, dadzą nadzieję na wzrost zysków, przynajmniej w oczach inwestorów w najbliższym czasie. Dlatego na pewno warto w tym kontekście obserwować kolejne tygodnie. Być może akcje spółki dojdą do tych szczytów, natomiast ich pokonanie będzie dość trudne, bo tutaj trzeba też pamiętać o tym, że wzrosty tegoroczne odbywały się nie tylko na spółce Apple, ale na innych spółkach F A N G, czyli zarówno na Facebooku, Amazonie, Netflixie. Te główne spółki technologiczne cieszyły się po prostu powodzeniem inwestorów.